Raz, dwa. Lato. Jedne z najcierpliwszych pór roku. Pór roku. W lato człowiek dokonuje wielu przemyśleń. Wielu przemyśleń. W odmiennej liczbie brzmi to lata. I lata człowieka lecą niczym klatka po klatce. Lata człowieka lecą od wczesnej młodości do czasów starości. Od dzieciństwa do późnej starości. I człowiek żyje raz na tej ziemi i umiera. I umiera. Nazywam się Paweł Larma i jestem ewangelistą. I przyjechałem tutaj do Elbląga z Gdańska. Z Gdańska, by wam mówić o tym, że człowieka lata są zbyt cenne, by je lekceważyć. Że człowieka życie jest zbyt cenne, by je lekceważyć. Zadaj sobie pytania, ile warte jest twoje życie. Czy twoje życie jest warte tylko tego, by się urodzić, by umrzeć, by twoja świeczka zgasła? Nie tak, nie tak. Ty w swoim życiu możesz stać się osobą, nie wiem w jakim etapie, lecz możesz stać się osobą, która spotka realnie osobę Jezusa Chrystusa, zmartwychwstałego, zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa. Ja takiego poznałem. I możesz w to wierzyć lub nie. W ogóle możesz to wypuszczać jednym uchem, drugim wpuszczać. Lecz ja ci mówię o tym, że Jezus Chrystus stał się osobą realną i zmartwychwstałą w moim życiu. W moim życiu. Ja go kiedyś nie znałem. W ogóle go nie znałem. Dużo wiadomości miałem na jego temat. Dużo wiadomości w głowie, lecz mała, znikoma znajomość jego osoby.
Może myślisz sobie, że chodząc do kościoła możesz Go poznać. Ale to nie tak. Gdy lecą lata twojego życia, gdy przychodzą różne sytuacje do twojego życia, ty dokonujesz pewnych wyborów, pewnych decyzji. I ty tak samo dziś możesz zadecydować. Ja kiedyś, paręnaście lat temu, tak jak ci mówiłem na początku, paręnaście lat temu spotkałem radykalnie, namacalnie osobę zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa. Zmartwychwstałego. I to się stało tak, że ja myślałem, że ja dużo wiem, to mi coś pomoże. Lecz tak nie było. Dopóki ja do Niego nie zawołałem szczerze z mojego serca, nic się nie działo. Żyłem sobie w moim życiu jak wiele innych osób. Chodziłem do kościoła jak wiele innych osób. Miałem różne problemy, różne problemy, w różne rzeczy wpadałem. I ciągła dolina, i ciągła dolina. I co się stało? Problem problemem popychał problema. Nic innego. Nic innego. Lecz gdy ja zawołałem z prostoty mojego serca imienia Jezus, bo chciałem Go poznać, bo chciałem Go poznać, bo skoro pisze w tej Biblii, którą każdy podejrzewa, że ma w domu, że On zmartwychwstał, Jezus w ciele, to On jest żywy. Bo kiedyś, gdy On zmartwychwstał w ciele, On był żywy, gdy zmartwychwstał i On poszedł do nieba w ciele. I ja chciałem poznać takiego Jezusa zmartwychwstałego. Może nie w ciele, lecz chciałem Go odczuć, chciałem Go poznać bliżej. I gdy ja zawołałem Go szczerze z mojego serca, możesz wierzyć lub nie, przyszedł do tego pomieszczenia Duch Święty, Jezus Chrystus i osoba Ducha Świętego i wypełniła moje ciało. Ja odczułem, że jest osoba w moim pomieszczeniu. Ja odczułem, że jest osoba, nie że jakaś wyemignowana moc, lecz zrozumiałem wtedy, że Jezus Chrystus to osoba bardziej bliższa niż cokolwiek wiedziałem przez moje lata. Niż cokolwiek widziałem przez moje lata. I wtedy zobaczyłem, że On jest żywy i zmartwychwstały, że to, co pisze w Biblii, jest prawdą. Dlatego dziś ci przyjechałem z Gdańska mówić prawdę Ewangelii o tym, że Jezus jest zmartwychwstały i żywy, że grób jest pusty, o tym, że w tym doczesnym życiu na ziemi, gdy mijają ci lata, rok po roku, miesiąc po miesiącu, że ty możesz spotkać każdego dnia, jeśli zawołasz do Niego, możesz spotkać osobę zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa. I to nie jest nic wielkiego zawołać do Niego. Jeśli ty zrobisz to szczerze z serca, ze swojego serca, spłynie moc na twoją decyzję, moc Ducha Świętego i wtedy On do ciebie przyjdzie i zobaczysz, że Jezus jest zmartwychwstały i żywy. Że to nie tylko coś, co można doświadczyć z kart Biblii, czytając gołe słowo. To nie tak. Jezusa może spotkać namacalnie.
My w Jego imieniu tu sprawujemy poselstwo. Jesteśmy ewangelistami, głosimy Ewangelii w każdej części Polski. O tym, by ludzie wiedzieli, że jest dla nich ratunek od śmierci i od piekła wiecznego. Że krzyż Jezusa Chrystusa był zupełny i wystarczający. Że Jezus Chrystus zmartwychwstały, ten co jest napisany na kartach Biblii, On za ciebie i za mnie poniósł wszelką chorobę na krzyż Golgoty. On przybił każdy twój grzech do krzyża, byś mógł być wolnym i szczęśliwym człowiekiem już tu na ziemi. Już tu na ziemi. I później, po swojej śmierci, trafić do nieba, nie do piekła. Słowo Boże nam mówi w liście do Hebrajczyków, że człowiek raz się umiera i raz umiera. Możesz o tym przeczytać w Hebrajczyków 9:27, że człowiekowi jest dane jeden raz umrzeć, a potem sąd. I gdy te zdanie przeczytasz, tam jest kropka, tam nic dalej nie ma. Jeśli tu na ziemi nie pojednasz się z osobą Jezusa Chrystusa, po swojej śmierci trafisz do piekła. I nie ma nic innego, nie ma czyśćca, bo czyśćce został wymyślony w XIV wieku. W XIV wieku może myślisz, że po swojej śmierci wyczyścisz się ze swoich grzechów, trafisz do miejsca, że wykupią coś za ciebie i będziesz czysty. Jeśli ty na ziemi, tutaj, w doczesnym życiu, nie oczyścisz się ze swoich błędów, ze swoich win, po swojej śmierci pójdziesz do piekła. Lecz chcę ci powiedzieć, że jest dla ciebie ratunek. Posłuchaj mnie, jest dla ciebie ratunek dziś właśnie. Jezusa ofiara była wystarczająca. Bóg nie ma żalu do żadnej osoby. Bóg nie ma żalu. On swojego Syna posłał na świat, by On umarł za ciebie i za mnie. By On za ciebie umarł i za mnie. Jego krew była wystarczająca za każdy grzech ludzkości, za każdy jeden, za każdą jedną chorobę na tej ziemi. Za każdą jedną, za każde jedno przewinienie, każde jedno zabójstwo, nieważne co. Jezus wykonał na krzyżu Golgoty, powiedział dwa słowa: Ojcze, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. I oni go ukrzyżowali. Ludzie religijni, ludzie Sanhedrynu, Żydzi go ukrzyżowali, bo mówili, że to nie Mesjasz. Lecz ja ci powiadam, że Jezus jest zmartwychwstały i żywy i On zrobił z miłości wymianę krzyżową. Życie za życie. Zamiast nas poszedł na krzyż Golgoty. Zamiast nas. Lecz o to w tym wszystkim chodzi. O co chodzi w tym wszystkim? O to chodzi, byś mógł dziś podjąć decyzję, jak twoje życie ulata, jak twoje życie biegnie rok po roku, rok po roku, lata mijają. Lecz zadaj sobie pytanie, czy masz tę pewność w swoim sercu, że po swojej śmierci będziesz z Jezusem?
Lub może tej pewności nie masz. Lub może tej pewności nie masz. Ty dziś możesz być osobą, która będzie miała pewność w swoim sercu, w swoim wnętrzu, że po swojej śmierci będzie z Jezusem Chrystusem i że nie pójdzie do piekła. Piekło jest całe dobrych ludzi. I nieważne, co dobrego zrobiłeś, nieważne, w jakim jesteś stanowisku, jak dobrze usytuowanym, czy masz dobrą pracę, czy jesteś biznesmenem, nieważne. Jeśli ty nie spotkasz się z osobą Jezusa Chrystusa, nie znajdziesz się z Nim w niebie. Nie znajdziesz się z Nim w niebie. Słowo Boże nam mówi, że każdy, kto wzywa imienia Jezus, będzie uratowany. I możesz przeczytać o tym w liście do Rzymian, 10 rozdziale i 13 wersecie. A w 9 wersecie możesz przeczytać, że jeśli ty uwierzysz w swoim sercu, że Jezus jest Panem i wyznasz Go ustami swoimi, będziesz uratowany, uratowany od śmierci i od piekła. Ale bowiem sercem wierzy się ku zbawieniu, a ustami wyznaje się ku usprawiedliwieniu. Masz dowód ku temu. Słowo Boże nam mówi, że Jezus, jeszcze gdy byliśmy grzesznikami, On za nas umarł. On za nas umarł. Gdy nas jeszcze nie było na świecie, Jezus umarł za ludzi, za całą ludzkość, za całą ludzkość. I On dziś chce okazać ci swoją miłość. On chce zmienić twoje serce z kamiennego na mięsiste. My jesteśmy ludźmi, którzy Go szczerze, realnie poznali i namacalnie. Nie robimy z siebie żadnych parasolów czy świrów. Nie jeździmy po to, nie głosimy Ewangelii po to, by nam się jakoś lepiej miało w życiu lub mamy z tego kasę. Jesteśmy osobami, które robią to dobrowolnie, z pobudki serca, z miłości, bo ważny jest człowiek na tej ziemi. Ważny jest człowiek na tej ziemi. Każdy jeden. Lecz nic na siłę nie mogę ci dać. Ty sam możesz podjąć decyzję i sam musisz podjąć wybór swojego życia. Czy podejmiesz ten wybór i wybierzesz Jezusa, czy dobrowolnie oddasz ster swojego życia diabłu? Czy dobrowolnie, nie znając Jezusa, ktoś musi sterować twoim życiem. Ktoś musi sterować. W Ewangelii Jana jest napisane, że tym, którzy Go przyjmą, czyli kogo? Jezusa Chrystusa, On da prawo stać się dziećmi Jego. Tym, którzy wierzą w imię Jezus. I możesz przeczytać o tym w Biblii. Ewangelia Jana 1:12. Możesz przeczytać, że tym, którzy Go przyjmą, On da prawo stać się dziećmi. Tym, którzy wierzą w Jego imię. Jego imię, słodkie i cudowne. Imię Jezus. Jeszua, Jozue.
On jest dostępny dla ciebie dziś. Dostępny dla ciebie dziś. I choćbyś miał wszystko zapomnieć z tego, co słyszysz, nie zapomnij jednej rzeczy. Potrzebujesz narodzić się z Bożego Ducha. Potrzebujesz zreflektować swoje serce, zweryfikować je. Czy masz tę pewność, że Go znasz osobiście? Czy masz tę pewność, że po swojej śmierci będziesz z Nim? On zmienił mnie, nie zrobił ze mnie jakiegoś religijnego faceta. On zmienił moje myślenie na sposób Boży. On zmienił moją głowę. Zacząłem myśleć inaczej, inaczej. Zostałem wypełniony Jego Świętym Duchem. O tym możesz przeczytać w Dziejach Apostolskich o Świętym Duchu. O tym możesz przeczytać w Ewangelii Jana. To, co mówił Jezus, że On idzie do Ojca, lecz czekajcie na obietnicę, aż przyjdzie Duch Święty. Nazwany również Parakletosem, Pocieszycielem, Pocieszycielem. Ty też możesz mieć Ducha Świętego w swoim wnętrzu. Ducha Świętego w swoim wnętrzu. Ty dziś możesz być osobą, która będzie inna, która będzie nowe stworzenie. Ja stałem się nową osobą, nową, pomimo to, że nie znałem wiele lat Jezusa. Lecz gdy zawołałem Jego, zobaczyłem, że to jest prawda, że On jest żywy i zmartwychwstały. My jesteśmy ludźmi przebudzenia, którzy na co dzień w swoim życiu głoszą Ewangelię, uzdrawiają chorych, uwalniają zniewolonych, dają ludziom życie, podnoszą ich do rangi zwycięzcy, inspirują. My jesteśmy ludźmi, którzy uzdrawiają innych, nie leczą, lecz uzdrawiają tą samą mocą, co wskrzesiła Jezusa z martwych. Duch Święty jest na tym miejscu. Jeśli to przekuwa twoje słuchanie, wiedz jedno, że On już mówi do twojej głowy, On już mówi do twojego serca. Dziś przybliżyło się Królestwo Boże dla Elbląga, dla Elbląga. I tak jak powiedział nasz Pan Jezus, idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Chorych uzdrawiajcie, zniewolonych uwalniajcie. Darmo wzięliście, darmo dawajcie. Dlatego dziś dajemy Ci darmo Słowo Boże, Słowo Boże, żywe, tą prostą prawdę, że tam na krzyżu Golgoty Jezus Chrystus, Syn Boży, przelał swoją świętą krew za Ciebie i za mnie. On stał się grzechem za nas. Stał się grzechem, byś Ty w swoim życiu nie musiał być dziś być grzeszną osobą. Nie musiał być, lecz byś mógł być dziś osobą, która zna Jego, która zna Jego. Jeśli zdarzy mi się upaść na tej ziemi, Wbrew różnym rzeczom. Wiem, że mam orędownika w niebie, Jezusa Chrystusa. Tak mówi Słowo Boże, że Jezus Chrystus jest w niebie i stawia się za swoich ludzi, stawia się jako stawiennik. Ty też możesz mieć stawiennika jako Jezusa Chrystusa. Możesz Go poznać. To takie proste, jeśli nie będziesz komplikował swoim rozumem, lecz prosto z serca zawołasz Jego świętego imienia i powiesz: Jezu, przyjdź do mojego życia. Jeśli to jest prawda o tym, co mówi ten chłopak przy fontannie, że Ty jesteś żywy i zmartwychwstały, tak faktycznie, realnie chcę Ciebie poznać. Jeśli zrobisz tak prosto i krótko w modlitwie swojej, gwarantuję Ci, że przyjdzie Duch Święty do tego pomieszczenia, gdzie jesteś, do Twojego otoczenia i zobaczysz, że pokój Boży wypełni Twoje serce i zobaczysz, że odczujesz, że Jezus Chrystus to osoba, że odczujesz moc Ducha Świętego. Moc Ducha Świętego. Jezus chce, by wszyscy ludzie na tej ziemi byli zbawieni i doszli do poznania prawdy, czyli do poznania Jezusa Chrystusa. On sam o sobie powiedział: ja jestem droga, prawda i życie i nikt nie przychodzi do mojego Ojca, jak tylko przeze mnie. On jest drzwiami dla każdego człowieka. Tylko przez Jezusa możesz wejść do nieba. Bo On powiedział, kto przeze mnie wejdzie, ten wyjdzie i znajdzie pastwisko. On jest dostępny dla ciebie dziś. Nie zmarnuj tej szansy w swoim życiu. W ogóle jej nie zmarnuj. Zreflektuj swoje serce i zobacz, wypróbuj Boga. Wypróbuj Boga. Zawołaj do Niego ze szczerego serca. Nie tak jak się kiedyś uczyłeś. Nie tak jak kiedyś byłeś nauczony, lecz zrób co innego. Zawołaj prostymi słowami Jego imienia. Wezwij Go i powiedz, że potrzebujesz Go, by ci się objawił jako święty, zmartwychwstały Bóg. A On wtedy przyjdzie i zobaczysz, że to, co mówię, jest prawda. I zobaczysz, że Duch Święty jest prawdziwy, że osoba Jezusa Chrystusa jest prawdziwa. Dziś dokonaj dobrego wyboru, by twoje życie nie uleciało zbyt szybko, by twoje życie było na tej ziemi częścią powodzenia, częścią sukcesu. Tu dziś na ziemi możesz stać się osobą nową. O tym nam mówi list do Koryntian 2:5-17, że tak więc jeśli ktoś jest w Chrystusie Jezusie, ten jest nowym stworzeniem, nie starym. Wszystko nowe staje się, nowe staje się.
Ty dziś podejmij dobry wybór, by twoje życie nie uleciało zbyt szybko, byś potem nie powiedział, że nie słyszałeś, lecz słyszysz tą prostą prawdę Ewangelii o miłości Jezusa Chrystusa, który wycierpiał za ciebie krzyż. Dziś, jeśli nie podjąłeś tego wyboru, podejmij ten wybór i sprawdź sam osobiście, czy Jezus jest żywy i zmartwychwstały. Zawołaj Go osobiście i wypróbuj to, co mówię. Czy On jest żywy dla ciebie? Czy masz tę pewność, że spotkasz się z Nim po śmierci? Czy masz tę pewność? Dziś tę pewność może stać się twoim udziałem. Dziś pewność twoja może stać się twoim udziałem i będziesz miał pewność, że po śmierci będziesz z Nim, jeśli wezwiesz Jego świętego imienia Jezus. On przyjdzie i zaingeruje w twoje życie i da ci się poznać jako Bóg mocny, jako Bóg łaskawy, jako Bóg miłości. Kuroma sadra mojododos, rebe sidia brandos. Ojcze, ja się modlę o każdą jedną osobę, która słucha Twojej Ewangelii, Twojego Słowa, abyś Ty, Duchu Święty, przekonywał każde jedno serce, każdy jeden umysł o grzechu, sprawiedliwości i sądzie. Niech te słowo zapadnie na dobrą glebę i wyda plon 30, 50 i 100-krotny. Ja się o to modlę. Duchu Święty, przekonuj każde jedno serce i dokonuj pracy nad ludzkimi sercami, nad ludzkimi umysłami przez moc zmartwychwstałego imienia Jezus. Soromokoria Badamasi. Przez moc zmartwychwstałego imienia Jezus.